Rozpoczynają pierwszą akcję ofensywną. Rozpoczynamy od kapitana Krzysztofa Grabca, który będzie... O i strata! A teraz Michał Ścieżka i już mamy gol! 12 sekund raptem potrzebowali Spartanie. Radzą sobie wyśmienicie. Teraz na piwocie Michał Ścieżka, tak jak mówiłem, bardzo duża zmienność pozycji. Fenomenalny strzał Andrzeja Polachowa i jeszcze lepsza obrona Piotra Dudzika. Dalej jeden. Maciej Piwowarczyk, przepraszam bardzo, teraz Polachow w polu karnym do Ścieżki, Ścieżka do Piwowarczyka. Fenomenalna akcja graczy Iglomenu i rodzinnych restauracji, a nie kto inny jak Michał Ścieżka. Andrzej Polachow, Polachow środkiem Ścieżka na lewo do Piwowarczyka, Ścieżka, Piwowarczyk, a jak tego nie strzelił Ścieżka. Jako asystent czy jako strzelec bramki. Ponownie Wasyl Hula. Hula nie ryzykuje kiwania, ależ piętka do Ochela, Ochel. No teraz i mamy powtórkę, jeszcze jeden rzut rożny. Bardzo daleko gracze Iglomenu od pola karnego rywali. Gruchała Otrębski niepilnowany. I poprzez łatwym zwycięstwem Iglomenu. Iglomen i piękna akcja Piotr Ochel, który jak Grześka Kawuli. Kułaga. Dawid Przeniosło, bardzo ładne uderzenie, piłka trafia w Macieja Piwowarczyka i stać się wyróżniającą postacią w Nalfie. Widać, że ma bardzo dużo umiejętności. Teraz Gałka, nie ma miejsca na strzał do wiatra, wiatr, lewa noga, ale niecelnie pod antresolę. Nie, artykuł zdaje się 12 przepisów futsalowych mówi również o tym, że teraz obydwie nogi gracza mogą znajdować się na boisku. Ja się zagadałem tutaj o przepisach futsalowych, a Ścieżka miał kolejną szansę na podwyższenie rezultatu, ale strzał był prosto w Piotra Dudzika. Teraz Rafał Gruchała, uderzenie! Ale znakomicie jego intencje wyczuł Waldemar. Do Ścieżki, ależ podanie! I Andrzej Polachow sunie na bramkę, Andrzej Polachow! I w ostatniej chwili piłkę wybija mu Adrian Gałka. Do Przeniosło. Ma Szczepańskiego, Szczepański musi się obrócić, ale zagrał piętką. Zderzenie z Piwowarczykiem. Nie ma mowy o faulu i mamy dalej przy piłce Szczepański, zagrał klepkę w międzyczasie z Przeniosłą, Szczepański. I uderzenie broni Waldemar Kopacz do końca. Teraz ucierpiał Szczepański, a w międzyczasie Wasyl Kula. 10 sekund do końca raczej tutaj karnych nie będziemy mieli. Wojtek Kułaga, czy jeszcze strzeli? Kułaga strzał, rykoszet, piłka w rękach Kopacza. Ścieżki, przerwał akcję Gruchała, teraz Grabiec. Grabiec do wiatra. Wiatr, wiatr, lewa noga, wiatr uderza, broni Kopacz. Robaków. I teraz akcja Polachowa. Polachow sunie lewą stroną, Polachow broni Dudzik. Mamy rzut rożny, bardzo ładny. Out. Bardzo wysoko pochodzą Spartanie, tak będą ryzykować. I teraz Kawula, Kawula przed szansą i mamy bramkę. Źle piłkę przyjął sobie. Tyłu, Kula, Ścieżka.
Polachow, ależ Polachow to odegrał. Teraz ścieżka do Kuli, ścieżka! Jak to mogło nie paść, ależ fenomen obiegł utracie gola, przepiękna akcja Iglomenu. A teraz piłka prześlizguje się po słupku po strzale Adriana Gałki. I zachęcam do tego co najmniej kilkukrotnie. Fenomenalnie tutaj zostało to wszystko rozegrane, ale kolejny raz gracze Iglomenu od poprzeczki. Wątpliwości, że gola nie ma. Lachowicz. Lachowicz na prawej stronie. Lachowicz strzał i poprzeczka. Po poprzeczce piłka przelata. Iglomenu walczą. I kontra przeniosło. Teraz Gałka ma bardzo dużo miejsca i czasu. Gałka, Gałka strzela prosto w ręce Kopacza. Nie ma cztery. Niewiele brakło, a Kula w zasadzie by zakończył to spotkanie. Wasyl Kula do Mateusza Otrębskiego i ponownie Kula przy piłce. Kula strzał! I w końcu mamy bramkę, drugą bramkę. Teraz padło sporo kotłowaniny w środkowej strefie boiska. Wiatr, strzał lewą nogą, bardzo ładne uderzenie. Iglomen Rodzinne Restauracje, Maciej Piwowarczyk na prawą stronę do Polachowa, ale ma dużo miejsca Andrzej Polachow, Polachow uderzenie! Piłka od słupka i od ręki. Przeniosło, rykoszet po drodze, ale piłka trafia do Kopacza. Ponownie Grabiec ma dużo miejsca, lewa noga, Grabiec broni na raty Kopacz, broni na raty Kopacz. A teraz kontra 2-0, 2 na bramkarza, ścieżka do Polachowa, Polachow i gol! 6-1, za bardzo Krzysztofa Grabca. Aj, bardzo ładne uderzenie Polachowa, ale broni ścieżka. I teraz mamy kontrę Spartan. Grabiec, Grabiec miał piłkę w prawej nodze, do przeniosły, broni Kopacz, ależ on tu dzisiaj fenomenalnie się zachowuje na tej bramce. Kułagi na lewym skrzydle ma hektar wolnego pola. Do Szczepańskiego. Kułaga ma teraz przed szansą, broni ponownie Kopacz. Kula sunie lewą stroną, Wasyl Kula wycofał piłkę, zwolnił tempo tej akcji. Ależ nie teraz Pol i gol! Mateusz Otrębski asystentem. Spartanie wybijają Otrębski, Otrębski z Ochelem, Ochel. Ochel, Otrębski, Otrębski teraz przed szansą, Otrębski broni Dudzik. I teraz minuta do końca spotkania. Wiatr do Kawuli, Kawula do Gruchały, Gruchała z wiatrem, wiatr. Ach, strzelasz, tak, chciał podać wiatrowi. Wiatr się już nie bał i strzelił, ale broni Knapik, przepraszam, Kopacz. Gruchała niecelnie. 20.